Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, 244 już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, co pracownicy tak naprawdę myślą o tej pracy zdalnej. To, co możecie zobaczyć na obrazku koło mnie, po drugiej stronie, to są właśnie wyniki tego badania. Badanie zostało opublikowane na stronach Association for Talent Development. Link jak zwykle znajdziecie na dole. I tu możecie znaleźć następujące informacje. Przede wszystkim, jak komunikacja, czy jak przebiega komunikacja z menedżerami, którzy są bezpośrednio nad pracownikami i z ich kolegami. A 23%, 1/4 mówi, że ta komunikacja uległa pogorszeniu, natomiast 31% mówi, że uległa poprawie. Aczkolwiek 46% mówi, że w ogóle się nie zmieniła. 5 największych wyzwań stojących przed pracownikami pracującymi z domu to są właśnie te takie domowe przeszkadzacze. Poziom utrzymania motywacji, komunikacja, współpraca z kolegami oraz poczucie osamotnienia. Dosyć ciekawą informacją jest ta informacja związana ze zdrowiem psychicznym, czyli 37% uważa, że zdrowie pracowników, zdrowie psychiczne pracowników pogorszyło się w trakcie pandemii. I dodatkowo 1/3 pracowników uważa, że nie czuje już żadnego związku ze swoim pracodawcą. A jak to wygląda u Was? Czy nadal jesteście zmotywowani do tej pracy zdalnej? Jeżeli chcecie, podzielcie się tą informacją, a jeżeli uważacie, że Wy lub Wasza organizacja nie robicie w tym kierunku odpowiednio dużo, skontaktujcie się ze mną, być może uda nam się wspólnie coś zrobić. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia we wtorek po świętach. Natomiast wszystkim chciałbym życzyć wesołych świąt, udanego tego okresu spędzonego z rodziną, bez nerwów, zwolnienia, przemyślenia, oderwania się od rzeczywistości. No i oczywiście, żebyście zostali oblani w lany poniedziałek. Także dzięki serdeczne, na razie.